Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji siódmego i ósmego tomu serii Walkirie Kresu Dziejów, wydawanego na naszym rynku przez wydawnictwo Waneko. W siódmym tomie obserwujemy dalszą część czwartego pojedynku pomiędzy Kubą Rozpruwaczem i Heraklesem. Konfrontacja dwóch mocno różniących się od siebie osobowości to nie tylko charakterystyczna dla serii widowiskowość. Autor sporo miejsca poświęca tu na mniej lub bardziej rozbudowaną analizę owych różnic oraz ukazanie przebiegłego charakteru Rozpruwacza, za którym kryje się jego mroczna przeszłość. Dzięki temu treść pełna jest niespodzianek, a w wyniku walki nie można przewidzieć do samego końca. Kuba Rozpruwacz doskonale planuje tu swoje ruchy, zastawiając na swojego oponenta przeróżne pułapki. Pragnie on nie tylko pokonać Herosa, ale również zhańbić jego ideały i pokazać światu jego słabości. Sprawia to, że walka staje się coraz bardziej brutalna, a granica pomiędzy dobrem a złem zaczyna się zacierać. Świetnie kolejny raz wypada również oprawa graficzna. Ilustracje są pełne detali, a dynamiczne sceny zapierają dech w piersiach. Po mocno widowiskowej walce wspomnianych oponentów, autor postanawia nieco zwolnić tempo akcji i dać odpocząć zarówno bohaterom, jak i czytelnikom. Początek ósmego tomu to więc odrobinę spokojniejsza treść. Widzimy ludzi i bogów zdenerwowanych i zaskoczonych wynikiem pojedynku, którzy gorąco dyskutują na jego temat. Walka o przyszłość ludzkości musi jednak trwać dalej. Na scenę wkraczają więc nowe postacie, którymi są Bóg zniszczenia Shiva i najznamienitszy zapaśnik w historii świata Raiden Tameon. Zanim jednak arena ponownie spłynie krwią i potem, mamy okazję odrobinę lepiej poznać nowego czempiona ludzi. Podobnie jak jego poprzednicy, on również zalicza się do grona niezwykłych postaci. Nie można mu odmówić siły, jednak w walce, którą przyjdzie mu stoczyć, będzie on potrzebował każdego wsparcia. Walkirie Kresów Dziejów tom 7 i 8 to więc trzymająca w napięciu manga, która zapewnia czytelnikowi dawkę intensywnej rozrywki, od której nie można się łatwo uwolnić. Więcej mangowych recenzji znajdziecie na blogu Popkulturowy Kociołek, na który serdecznie zapraszam.